Tak sobie siedzę tutaj i czytam różne newsy na temat PlayStation sześć Portable. Oczywiście nie znamy jeszcze oficjalnej nazwy tej konsoli, na to przyjdzie czas, ale PlayStation sześć Portable dużo nam mówi, gdyż ma być zgodna z PlayStation sześć oraz przenośna, no i od PlayStation. I powiem Wam szczerze, że wydaje mi się, że ta konsola ma naprawdę dużą szansę nieźle namieszać na rynku konsolowym, no, w przyszłej generacji. Zapraszam do materiału. Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony madz i dzisiejszy materiał poświęcony będzie PlayStation sześć Portable. Oczywiście nie jest to oficjalna nazwa tej konsoli, PlayStation nawet nie zapowiedziała oficjalnie tej konsoli jeszcze, ale jest już bardzo dużo, że tak powiem, przecieków, nawet nie sugerujących, ale potwierdzających, że ta konsola jest opracowywana i to jest kwestia czasu, kiedy zostanie zapowiedziana, pewnie razem z PlayStation sześć albo mniej więcej w tym okresie. Dobrze, to co jest takiego super na temat w tej całej nowej konsoli, tych nowych informacjach, które, że tak powiem, skłaniają mnie do twierdzenia, że ta konsola może nieźle namieszać? No jest kilka rzeczy. Przede wszystkim właściwie są takie trzy główne punkty, które chciałbym dzisiaj omówić. Przede wszystkim no, to, że ta nowa konsola to ma być prawdziwa konsola przenośna, co prawda, ale mimo wszystko nowej generacji, używająca najnowocześniejszych technologii od A M D, przynajmniej na czas, kiedy ona tam zostanie wypuszczona. Więc to jest trochę inne z tym, co na przykład PlayStation wcześniej robiło, no bo część osób zaraz może powiedzieć, no ale to nie jest nic nowego, PlayStation przecież wydało kiedyś już dwie konsole, e, zwłaszcza Vita już tak nie sprzedała się świetnie, ale mimo wszystko dobrze się sprzedała, bo sprzedali chyba ze trzydzieści czterdzieści milionów tej konsoli, to wcale nie jest mało. Ale niestety PlayStation, że tak powiem, zamordowało z własną konsolę, bo nie przestało ją wspierać. I tu jest właśnie duży problem, który w tamtym czasie był właśnie z tą konsolą, który teraz już nie powinien mieć miejsca ze względu na to, że to, że ta nowa konsola będzie kompatybilna z PlayStation sześć, bo będzie używała tej samej architektury. Oczywiście specyfikacja będzie inna, bo będzie to handheld, nie może być ten handheld taki mocny jak PlayStation sześć, Ale tu będziemy mieli taką, trochę taką sytuację jak Xbox Series X i Xbox Series S, czyli deweloperzy będą tworzyć gry właściwie na obie konsole, gdzie PlayStation sześć dostanie, że tak powiem, wszystkie no, feature'y, najlepszą grafikę, wydajność, a PlayStation sześć Portable dostanie taką trochę okrojoną wersję, w sensie mniej klatek na sekundę, mniejsza rozdzielczość, trochę gorsze tekstury, no bo na małym ekranie nie potrzeba tekstur w cztery K, prawda? Więc to wszystko będzie miało wpływ na to, że na przykład nawet taka wymagająca gra na PlayStation sześć powinna bez większych problemów zostać uruchomiona na takim przenośnym sprzęcie, więc to zmienia całą narrację, jeżeli chodzi o wsparcie takiej konsoli, bo no wiadomo, PlayStation sześć będzie wspierane, a przy okazji będzie wspierane PlayStation sześć Portable. Więc to jest jedna rzecz. Druga, i jeszcze kontynuując ten wątek, to też spowoduje to, że ludzie no pewnie będą bardziej, że tak powiem, skłonni kupić taką konsolę, bo będą wiedzieli, że ta konsola będzie długo wspierana. Jak długo PlayStation sześć będzie wspierane, to yy, będzie wspierana ta konsola przenośna. Także to jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest, może jeszcze tak rozszerzmy tą wsteczną, tą kompatybilność, bo jak się okazuje, no PlayStation sześć ma być kompatybilne albo wstecznie kompatybilne z PlayStation pięć i PlayStation cztery podobno. Więc wszystkie te, cała ta wielka biblioteka gier z PlayStation cztery i PlayStation pięć ma bez problemu działać na PlayStation sześć. Więc zakładam, i takie też są przecieki, że PlayStation sześć Portable też będzie w stanie uruchomić gry z PlayStation pięć i PlayStation cztery. Więc mówimy tutaj o konsoli przenośnej, która będzie w stanie uruchomić te wszystkie gry. Ogromna biblioteka gier. Więc yy, nawet właściciele PlayStation myślę, że bez problemu yy, no pewnie nabędą taką konsolę. I teraz no, przechodzimy do drugiego punktu, o którym chciałem powiedzieć. To jest ogólnie zmienia się rynek. Rynek sprzed dziesięciu dwudziestu lat był inny, teraz jest inaczej. Dzieciaki, młodzież, młodzi ludzie, którzy ciągle gdzieś tam jeżdżą, ganiają, mało siedzą w domu, im, że tak powiem, łatwiej jest korzystać z urządzeń przenośnych. Zresztą to, co mamy teraz, telefony, komórki, no komórki to na, na jedno wyjdzie, smartfony, tak powiem, pa, różne laptopy, no, te różne iPady i te sprawy, no wszystkie te przenośne urządzenia, że tak powiem, uwarunkowały trochę młodzież, właśnie przyzwyczaiły młodzież do tego, że no tak się korzysta z, z obec-, obecnie z różnych rzeczy. Teraz właściwie wszystko się na telefonie za-, załatwia, tak? No ja osobiście na przykład bankowości, czy zakupów, czy coś nie cierpię robić na telefonie, bo za mały ekran dla mnie, jestem przyzwyczajony do dużych ekranów, tak? Ale wielu ludziom to nie przeszkadza. Ja wolę, jak mam zapłacić rachunki, czy yy, No większość rzeczy robię na komputerze, szczerze powiedziawszy, tak? No sprawdzę różne rzeczy tam na, na, na telefonie, ale większość robi na, robię na komputerze, a no młodzież tak nie robi, zresztą dużo osób tak nie robi. Więc akurat handheld lepiej by się wpisywał w sposób bycia, życia właśnie tych młodych ludzi. Ogólnie widać taki wzrost, jeżeli chodzi o różne produkty na rynku urządzeń przenośnych, więc handheldy mają sens. Zresztą widać to po Nintendo Switch, mimo że konsola nie jest zbyt mocna, no sprzedali chyba już prawie sto pięćdziesiąt, dobrze mówię? Nie przesadziłem? sto pięćdziesiąt czy sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt milionów? Masy tych konsol się sprzedało, bo przenośna głównie. No oczywiście gry Nintendo też od, odgrywają swoją rolę. No ale <laughs> moim zdaniem jak PlayStation sześć wyjdzie na rynek, to może nieźle namieszać. Więc no tak to jest, a wiecie, także to jest jedna, to, to jest druga sprawa, więc to się zmienia. Oczywiście konkurencja będzie, jest Nintendo na rynku, teraz jest coraz więcej tych pecetowych też handheldów, Xbox R O G Ally przecież teraz też ma wyjść, bardziej wspierający Game Pass i w ogóle, chociaż to nie jest nic nowego. Przecież jest Steam, Steam Deck, teraz coraz więcej tych firm zewnętrznych będzie wspierać też SteamOS, więc konkurencja będzie na pewno mocna, ale nie oszukujmy się, PlayStation to jest ogromna marka, ogromna biblioteka gier, więc no, na pewno wiele osób sięgnie po tą konsolę. No i trzeci główny też taki punkt, który chciałem omówić, zwłaszcza jeżeli mielibyśmy porówna-, porównywać ten, tą konsolę PlayStation sześć do na przykład Steam Decka, czy nawet do tego Xbox R O G Ally, czy jakiejkolwiek nowej konsoli we współpracy z Microsoftem w przyszłości. Microsoft stawia bardziej na rozwiązania pecetowe, które będą trochę mniej zoptymalizowane, mimo że poprawi się optymalizacja ogólnie, bo już o tym mówiłem kiedyś, to moim zdaniem no na pewno nie będzie to aż tak dobra optymalizacja jak na przykład na PlayStation, ze względu na to, że Microsoft chce wspierać y, mimo wszystko różne urządzenia o różnej specyfikacji, y, więc y, no, ta optymalizacja, no a mimo wszystko wiecie, no Windows też trzeba naprawić, więc jeżeli uda im się zrobić porządem, porządek z, z, z ich A P I, z Direct dwanaście y, i, i tymi różnymi rzeczami, no to może będzie to w przyszłości lepiej wyglądać, ale to jest wszystko może, jeżeli to zrobią. A PlayStation już pokazało wiele razy, że akurat wiedzą, jak to robić i akurat jeżeli chodzi o optymalizację swoich A P I i tych wszystkich narzędzi do programowania, akurat są świetni.
Więc mówimy teraz tutaj o sytuacji, gdzie wyjdzie PlayStation pięć, PlayStation sześć Portable, które będzie zgodne z PlayStation sześć, czyli właściwie używa się tych samych narzędzi do tworzenia gier. To jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że Sony też jest znane z tego, że dotuje, przynajmniej na początku, swoje konsole, więc zakładam, że taka konsola play, przenośna PlayStation sześć będzie też dotowana, więc nie będzie aż tak droga jak na przykład Xbox R O G Ally X, tak, który no, będzie kosztował dziewięćset euro, czyli no, prawie trzy tysiące sześćset, trzy tysiące osiemset, to dużo pieniędzy. Więc jeżeli taka konsola PlayStation sześć Portable będzie kosztowałaby no tak bliżej dwóch, dwóch i pół tysiąca złotych, no to sprzedawałaby się jak ciepłe bułeczki, to Wam gwarantuję. No, tym bardziej, jeżeli byłaby dotowana, przynajmniej, przynajmniej na początku. Więc to też ma ogro-, odgrywa ogromną rolę. Więc jakby to tak podsumować, gdzie mamy rynek, gdzie jest ogromny wzrost i, i zapotrzebowanie na, na różne rozwiązania przenośne. Mówimy tutaj o PlayStation, który jest ogromną marką, ma ogromną rzeszę fanów. Mówimy o sprzęcie, który będzie dotowany i nie aż tak drogi jak konkurencja. Mówimy tutaj o sprzęcie, który będzie kompatybilny, kompatybilny nie tylko z PlayStation sześć lub w większości gier na tą konsolę, ale też PlayStation pięć i PlayStation cztery. Więc to wszystko jak się sumuje, no to powiem Wam szczerze, naprawdę uważam, że ta konsola będzie się świetnie sprzedawała. A widać, że jest zainteresowanie ogólnie takimi przenośnymi urządzeniami, urządzeniami. Zobaczcie, co się stało z PlayStation Portable. Mimo że to nie jest typowy handheld, sprzedali tego ileś tam milionów sztuk. Nie wiem dokładnie ile, ale podobno przerosło to nawet oczekiwania PlayStation. PlayStation wypuściło to jako ciekawostkę, okazało się, że przez jakiś czas brakowało tego w sklepach. Pomimo ogromnych ograniczeń tego sprzętu, bo to nie jest typowa konsola w sensie, która sama jest w stanie uruchamiać gry. Trzeba tam gry streamować albo z konsoli PlayStation, albo z chmury. Więc to jest takie streaming device, a nie typowa konsola przenośna. A mimo tego sprzedało się tego bardzo dużo podobno. Więc moim zdaniem PlayStation sześć i PlayStation sześć Portable naprawdę obie konsole nieźle namieszają na rynku. Także tak, no czekamy na więcej informacji, czekamy na zapowiedzi. No, mówi się, że dwa tysiące dwudziesty siódmy, dwa tysiące dwudziesty ósmy PlayStation planuje wypuścić swoje konsole. No, też nie wiemy, czy ta konsola wyszłaby w tym samym czasie co PlayStation sześć, może wcześniej, może później. Jest jeszcze dużo niewiadomych mimo wszystko, ale jak się ukaże już, to na pewno ukaże się ogromnym sukcesem, jak ostatnio sporo rzeczy od PlayStation.
Wiecie, to chyba tyle na dzisiaj. Takie moje przemyślenia mam na temat tej konsoli. Yy, Także jak to się tak wszystko zbierze i tak się przemyśli, no to ta konsola naprawdę ma duży sens. To tyle. Dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym wideo. Cześć!